Artur, jesteśmy kilka minut po oficjalnym ważeniu przed walką z Omarem Basile, ale od, zanim o wynikach ważenia zacznijmy od rękawic, specjalnie sprowadzane, specjalnie robione dla ciebie z Meksyku. Opowiedz o tym, co masz teraz na swojej lewej dłoni.
Dokładnie. Szef właśnie tego Mexico Granta tam kojarzył mnie z walk. Mój kolega Mateusz załatwił tak, że zrobili specjalnie dla mnie rękawice, pojechał tam w Stanach, załatwiali to, zrobili specjalnie dla mnie na walkę. Nikt na świecie nie ma takich samych rękawic. Taka ciekawostka, tylko dodam, że oni na każdą walkę robią zawodnikom inne rękawice, tak jak Mayweatherowi i coś, i nigdy nie chcą robić takich samych. I na przykład Ortiz z Mayweatherem miał podobne, tylko że miał jeszcze wnękę złotą, całe tutaj, a ja mam kciuka i chciałem te końcówki i zielone rękawice, także naprawdę jestem mega zadowolony. Takie rękawice trochę kosztują, bo to są wydatek naprawdę rzędu dwóch i pół tysiąca złotych za dwie pary, także to jest troszeczkę, ale mówię, liczy się fakt, liczą się naprawdę, super się w nich boksuje, ręka leży, już się nie mogę doczekać po prostu walki.
A marka Grant to jest chyba taki typ rękawic, który lepiej trochę chroni kości, bo do tej pory twoi koledzy z grupy boksowali albo w pafenach, albo w Everlastach. One mają chyba trochę mniej tej gąbki.
Przede wszystkim to są rękawice zrobione specjalnie dla bokserów z kontuzjami. Ja mam kontuzję lewej ręki, super w nich ręka leży, naprawdę można bić, może nic się nie dzieje, także naprawdę bardzo fajne rękawice i nic tylko boksować i wygrywać.
W której rundzie padnie od ciosu tej lewej rękawicy Basile?
Tego nie mogę zdradzić, bo tego sam nie wiem. To jest głupota nawet gadać tak, żeby mógł paść. Moim zdaniem wyjdę poboksować, jak trafi, jak się odsłoni, no to zabiję, no.
Widziałeś, że w zakładach bukmacherskich na twój knockout w pierwszych rundach idą duże sumy.
No, idą, nie idą, no to, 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 jest, to są zakłady, ja to akurat na to nie patrzę, ja nie zakładam się, już skończyłem z hazardem, więc nawet nie patrzę. Wiem tylko, że to były wysokie stawki i nagle spadło do minimum, bo było duże zakłady, więc, więc na pewno mówię, wychodzę boksować i robię swoje na sto procent.
Zobaczyłeś dzisiaj jego sylwetkę na dzień przed walką. Jak myślisz, faktycznie mocno przykładał się do treningów, czy jednak te jego zapowiedzi o tym, że tak waga mu spadła, spadły, trochę były na wyrost?
To się okaże, okaże się to w sobotę. Z tego co widziałem, to za szybki to on nie jest, no ale mówię, to wszystko w ringu. Ja mówię tak samo, ja wiadomo, ja go nie lekceważę, ale do Salisbury'ego podeszłem, też był wolny, też, też, a wyglądało to żałośnie, dlatego tutaj wychodzę pełni skoncentrowany i taki szpila jak w walce z Marbrą.
Mhm. Jest dodatkowa adrenalina, że tym razem to ty jesteś główną gwiazdą wieczoru, choć być może czułeś się tak już na innych galach.
Ja powiem szczerze, ja nie zwracam na to uwagi, czy to główne, czy nie główne, wychodzę i robię swoje. I tak mam w każdej walce mam super kibiców, zawsze ze mną są, także czy to jest pierwsza, czy ostatnia walka, nie, nie przykładam do tego wrażenia. Ja liczę na w przyszłości na takie walki, gdzie będą cały stadion, na przykład Wisły zapełniony w Krakowie i, i moi koledzy i dużo, dużo innych kibiców, gdzie boksują Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. To jest jakiś
A nie będziesz miał w głowie trochę tego, aby jutro jak najmniej się zmęczyć, bo za cztery tygodnie kolejny występ, prawdopodobnie w Łodzi na gali Kostecki Jones?
Ja nie patrzę na coś takiego, dla mnie to jest walka, wychodzę i napierniczam, nie ma, czy to jest walka za dwa, to ja i tak to co się zmęczę, bo zmęczę się dwa dni, odpocznę i jestem gotowy, albo dzień, także nie ma patrzenia, wychodzę i napierniczam, robię swoje.